Witam Was z wioski, która znajduje się dosłownie pośrodku niczego. Właśnie jadę z Katmandu tu do Besisahar, żeby rozpocząć trekking wokół Annapurny. Wszyscy są znani z tego, że bardzo ciężko pracują i mogą dużo nosić. Tutaj właśnie widzicie, nie chcę tak chamsko filmować, ale tutaj pani niesie zieleninkę. Mamy tutaj zapalniczkę na sznurku, a w tle perfekcyjny pejzaż spożywczy. Mój minibus. Więc tak wygląda nepalski ogórek na ostro, przekąska, którą można sobie kupić w różnych miejscach. Zatrzymaliśmy się właśnie pośrodku niczego, bo niestety autobus, który jechał przed nami, potrącił pieszego i pieszy nie przeżył. Więc teraz wszyscy wysiedli z minibusa, poszli oglądać wypadek. Są moi nowi znajomi, których poznałam w autobusie. Say your name.
Anusa.
Tu oczywiście mój geniusz dał o sobie znać i myśląc, że dalej się nagrywa, nacisnęłam czerwony guzik. A pytanie było, jakie jest twoje ulubione miejsce w Nepalu? Odpowiedź na zdjęciach. Była to świetna okazja, żeby przyjrzeć się temu nieznajomemu miejscu z bliska. Psy niestety nie miały tutaj łatwego życia. Te, które widziałam, wszystkie były przypięte na łańcuchu. To jest tradycyjny instrument nepalski, madel. To właśnie co ciekawego tutaj zauważyłam, że wszyscy opuścili minibusy, samochody i autobusy idą oglądać wypadek, ale nikt się nie martwi o to, że mikrobusy stoją otwarte. W czasie postoju można się czymś zająć, na przykład kupić sobie pomidora. Każda ciężarówka ma tutaj swój styl. Ta widać trochę amerykański. One zostały przyozdobione gwiazdkami. W końcu ruszamy, jeszcze brakuje parę osób w busie, ale już jedziemy. Czekaliśmy 2 godziny, to i tak jest nie najgorzej, ponieważ wypadek zdarzył się już o 9 i od 9 było zakorkowana. Jest teraz po 14, 14:34.